Co Pana zdaniem będzie wyróżniało Halo tu Polsat od innych śniadaniówek?
Wie pan, startujemy ostatni, no to wiadomo. Nie mamy pełnego tygodnia, tylko weekend. Ja nawet nie wiem, czy będziemy mieli kiedyś pełny tydzień. Wydaje mi się, że te 3 dni są dla nas bardzo ważne, bo zbudowaliśmy bardzo fajną ofertę weekendową. Mamy w piątek Twoją twarz, w sobotę kabarety, w niedzielę Taniec z Gwiazdami, Petarda. Plus 2 seriale, które jeszcze mamy. Grzechy sąsiadów i Teściowie w niedzielę i w piątek, więc ta ramówka jest fajnie zbudowana. Program śniadaniowy no jest tarczą stacji telewizyjnej i z tego się bardzo cieszę, że Polsat do grona tych stacji, które posiadają własny program śniadaniowy, dołącza. Oczywiście my mieliśmy w informacji też program poranny, ale to jest program rozrywkowy. To jest zupełnie inaczej konstruowane i na czymś innym ten program polega. I myślę, że to, co jest na pewno jakimś wyróżnikiem, to jest fakt, że będziemy mieli widzów w studiu. Oczywiście można to nazwać publicznością, ale my nie chcielibyśmy, żeby to była publiczność, czyli ktoś, kto nas ogląda, tylko ktoś, kto bierze udział w programie. Będziemy z nimi rozmawiać, że będą mogli się wypowiadać. No jednym słowem przed ekranem, ale też w środku.
Ciężko było dobrać prowadzącej, bo mamy Krzysztofa Bisza, Paulinę Sykut-Jeżynę, która no tak naprawdę od wielu, wielu lat są w programie, ale nową twarzą, nowym transferem jest Kasia Cichopek i Maciej Kurzajewski.
No i jeszcze mamy tę drugą.
Tak, jeszcze jest Maciej Rock oraz Agnieszka Hyży, więc tutaj naprawdę mocna, mocna ekipa się.
Agnieszka wróciła do Polsatu po jakimś okresie nieobecności. Z Maćkiem się świetnie kiedyś im prowadziło programy, więc do tego wróciłem. Oprócz tego oboje prowadzą Twoją twarz, która brzmi znajomo, bo przecież znani prowadzący.
Ciężko było wybrać tą...
Maciek Dowbor nas opuścił. W związku z tym pomyśleliśmy sobie, że jak włożymy jakiegoś innego chłopaka, to będą ciągle porównywani obaj, który lepiej prowadzi, więc włożyliśmy kobietę. Kasia Cichopek i Maciek Kurzajewski byli ludźmi, którzy może w ostatnim momencie, ale odeszli sami z telewizji.
W związku z tym też doceniliśmy tę sytuację i pewnie rozglądali się, gdzie się tam na rynku przydarzyło, ale wybrali naszą ofertę. Ja się z tego bardzo cieszę. Oboje są zawodowcami. Kasia po jakichś latach nieobecności znowu wróciła do Polsatu, bo pamięć na korytarzach o niej ciągle była.
Właśnie bardzo ciekawym też jest momentem to, że te seriale, czyli Przyjaciółki, Pierwsza Miłość, cały czas trwają i cały czas ta trwa realizacja. Co jest takiego kluczowego w tych programach, że one nadal trwają?
Widzowie je polubili, pokochali. Mamy w tym sezonie 6 nowości. To maksymalnie, co stacja wytrzyma. Bo ja uważam, że kiedyś miałem w jakimś ramówce 14 nowości i ledwo nie poległem. Dlatego, że widzowie chcą, żeby szanować ich wybory. Jeśli ja, kurczę, przychodzę i klikam, to ma być. Ja panu płacę. Ja mówię, tak specyficznie pan płaci, bo oglądaniem pan płaci, ale pan płaci. I dlatego bardzo szanuję te wszystkie relacje, te umowy. Ja się bardzo wolno pozbywam formatów, bo wiem, że gdzieś tam jest jakaś widownia, która będzie o to wkurzona.
Potwierdzeniem tej oglądalności także była zeszłoroczna edycja Tańca z Gwiazdami.
Nie jestem wróżką. Pana koleżanka mi powiedziała, że nie ma Dagmary, nie ma oglądalności.
Jest Julia Żugaj.
Ale ona jest... Ale nie, to jest zupełnie inna kategoria. Julia Żugaj jest przedstawicielką młodego pokolenia.
Młodego pokolenia.
My tu mówimy o kontrowersji, która wiązała się z Dagmarą. Ja wierzę w tę edycję. Mamy znakomity pokład, świetnie dobranych ludzi, więc wszystko powinno wyglądać dobrze.